Spokój. Siadamy wygodnie. Jeśli siedzimy na krześle, trzymamy obie stopy na podłodze, a kręgosłup mamy prosty, aby ciało było w równowadze, ale bez napięcia, żeby było wygodnie. Będę dzielić się swoimi myślami i zapraszam do podążania za nimi w skupieniu, ale również bez napięcia, w łagodnym skupieniu. Biorę głęboki oddech. Równoważę wszystkie energie w moim ciele. Rozluźniam ciało. Rozluźniam stopy. Rozluźniam całe nogi. Rozluźniam plecy, barki, ramiona, dłonie. Rozluźniam szyję i całą twarz. Całe ciało jest rozluźnione.
Teraz udaję się w wewnętrzną podróż i obserwuję swoje myśli. W tej atmosferze cichego wglądu, poznawania, mój umysł cichnie. Gdy obserwuję swoje myśli, ich prędkość zmniejsza się. Teraz mogę wybrać jedną myśl. Wybieram myśl o spokoju. Spokój. Zastanawiam się na temat spokoju. Spokój. Znam to uczucie. Rozważam, czym jest spokój.
Zaczynam odczuwać spokój. Ten spokój jest naturalny i spełniający. Zaczynam rozumieć, że ten spokój jest częścią mnie. Ja jestem spokojem. Jeśli nie odczuwam spokoju, to znaczy, że coś go zakłóciło. Spokój jest moim naturalnym stanem istnienia, bycia. Zagłębiam się w tym uczuciu. Sięgam głęboko do wewnątrz, w wymiar niczym niezakłóconego spokoju.
Zdaję sobie sprawę, że jestem istotą spokoju. Jestem pokojową istotą, w harmonii ze sobą i ze światem, w którym żyję. Promieniuję spokojem, który wypełnia przestrzeń wokół mnie i rozchodzi się daleko. Gdy utrzymuję ten stan umysłu, całe moje ciało powraca do stanu harmonii. Wibracje spokoju docierają do mojej rodziny i przyjaciół. Spokój dociera do wszystkich form życia. Spokój dociera do żywiołów natury. Rozkoszuję się tym doświadczeniem spokoju i radością dzielenia się, tym uczuciem równowagi i harmonii, tą spełniającą ciszą umysłu.
Postanawiam zachować to uczucie, tę wewnętrzną świadomość spokoju. Mogę utrzymać połączenie z moim najgłębszym wymiarem i zasobem spokoju. Mogę utrzymać obecność wewnętrznego spokoju podczas aktywności życia. Om Shanti. Jestem spokojem.